Witam was z tym czarnym kolesiem, zobaczymy dziś świątecznego Brokheven. Ale maja choinkę. U, jeszcze jedna, tylko mniejsza. No, choinki to oni maja ładne, ale trzeba jakiś dom zrespik. Dobra, tutaj może być.
Nice.
No to idziemy zwiedzać. Gotowi? Choinka.
Oh my God! Wow!
Przepraszam, ale to miła być dom, a to wygląda na warsztat jakiś. Dobra, nieważne. Jeszcze trzeba górę zobaczyć.
Okay, let's go.
O, część mieszkalna jest do góry, no fajnie, fajnie, a tu jedna sypialna, o, łazienka.
It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. It's
A teraz pozwólcie, że trochę się zrelaksuję i załatwię swoje sprawy. Przywłaszczę sobie ta sypialnię i łazienkę. Szuru buru, szuru buru, szuru buru, ach, jak dobrze się jest odświeżyć, no wypadało się umyć, bo trochę już brudna, śmierdząca byłam. Widzimy się w następnych vlogmas, papa.